Hej, witam was serdecznie, tu elizabethiron i zapraszam was na nowy odcinek z Heavy Raina. W poprzednim odcinku, no dużo się działo, poznaliśmy czwartą, ostatnią grywalną postać, Madison Paige, ona jest dziennikarką. I ten znalazł, dostał list z tym, z wiadomością, że musi się tam udać na taki, tam skrytki są. Nie wiem, czy to stacja jakaś jest i tam te skrytki są, czy to gdzie co innego jest. No i niestety w tej skrytce było pudełko po butach, czyli takie, no znane, ten u tego sklepikarza, co był właśnie Scott Shelby, też został takie pudełko, jego ojciec. No i teraz właśnie mamy zadanie z Scottem Shelby, musimy sprawdzić, <laughs> jak tupta. Co tam jest? A, dziecko małe. Ktoś jest? Zapukajmy.
Nic. A w środku ryczy dziecko.
No.
Niezły początek.
Dziecko jakieś płacze tam. Chociaż tak za bardzo nie słychać, bo pada deszcz. Że gdzieś tu będzie, jest tylne wejście, jest. Spróbujmy tędy. Aha, otwarte. Hello? Jakiś liścik. Halo?
Jest tam kto? Pani Bols?
Pani Bols, co z panią Bols? Co to za liścik?
Ach, jest.
To koniec, nie mogę już dłużej. Zajmij się oj, oj, nie, nie, nie.
Zaczekaj chwilę.
A tam, dzidziusiu.
Witaj, maleńka. O, szukasz swojej mamusi.
No, gdzie tam mamusia? To jakieś te trunki były. Albo są jeszcze, bo są zamknięte. Teczka, papieroski wypalone. Może chodźmy w tą stronę. Jedne te drzwi są? Tak, jedne. O, tu jakiś pokoik. No, połączony trochę z pokoikiem dla dziecka.
Po tej stronie coś nie.
Pani Bowles! Pani Bowles, jest pani?
O, musimy ten... Ważyć te drzwi. O, no właśnie. Coś musimy ten...
Pani Bowles! Pani Bowles, słyszy mnie pani?
O, pani Bolus.
Obudź się! Obudź się!
Weźmy to, weźmy ją. Ułóżmy ją. Tam był ręcznik. Trzeba może jej to zawinąć.
Wezmę karetkę.
Nie, ja nie chcę do szpitala, proszę.
No dobrze. Ma pani coś, żebym mógł opatrzyć ranę?
Tak, znajdzie się.
Proszę się nie ruszać.
No, gdzie? Dobrze, znajdziemy sobie bez problemu.
Zaraz wrócę.
Coś jakiś ten... Faktycznie ten ręcznik. Ja, ten ręcznik. Aha, tak, mój ser. <laughs> Myślałam, że to ten. Dobrze, kobieta ci się krwawi, a ty co?
Dobra, potrzebuję tego, tego i tego.
Jakieś środki. Plastry. Dobrze.
Jestem przy tobie, Susan. Będzie dobrze.
Nie martw się. No, będzie dobrze.
Zajmę się tobą. Ech, trzeba więcej. Nadal krwawi.
Musimy przycisnąć, żeby nie krwawiło.
Prowizorka, ale starczy. Obudź się, Susan! Susan, słyszysz mnie? Susan, nie odpływaj!
Susan, ej.
Słyszysz mnie? Otwórz oczy!
Zrób to dla dziecka.
Dalej, budź się.
Come on.
Zrobiłem, co mogłem. Powinno zatrzymać krwawienie. Dobrze, że rany nie były głębokie. No, co z panią? Dobrze?
Jak mogłaś to zrobić?
Moja mała potrzebuje mnie.
No właśnie. Teraz nagle się budzisz, że dziecko...
No tak. Proszę tu zostać. Ja zajmę się dzieckiem.
No, dzieci głodne pewnie.
Dobrze?
Zna się pan na tym? Na dzieciach znaczy się.
Jestem detektywem. Znam się na wszystkim. <laughs>
<laughs> No. Co tu się znać?
Mam na imię Emily.
Dobrze.
Okej.
Emily. Co tam, Emily? No co tam? Się malutki. O. Dobrze, chodź ręce umyć, bo jednak. Już, zaraz. Maleństwo. Już, zaraz będziemy dziedziusia malutkiego.
Cześć, Emily. Jak?
<laughs>
Powiesz, w czym mamy problem?
Kubka?
O, chyba wyczułem. Elementarny.
<laughs> No dobrze. Weźmy maleństwo. Przewinimy. No już dobrze.
Dobra. To jak się to robiło?
Wujaszek się z tobą zajmie, maleństwo. I już. Dzieci będzie suche i zadowolone. Boże, ile tych przycisków.
Proszę, dziecko jak nowe.
No. O wiele lepiej.
Pewnie czujesz się lepiej.
No.
Co, Emily?
No, już lepiej.
Hej, co jest? Myślałem, że po problemie.
Jeszcze głodna dzieci. Tam była butelka, widziałam. Trzeba może zagrzeć.
Lepiej podgrzejemy obiadek.
No. Grzejmy. A zaraz. No, już będzie miała. Już, dzieci, już.
O, Emily, zgłodniałaś? E? Poczekaj. Odchylę tylko troszeczkę butelkę, żebyś mi się nie zadławiła, tak?
No, kopaj.
<laughs> Głodna dzieci. O, całą butelkę. A już. No co tam? Trzeba poklepać po pleckach. O. O.
No, dobra robota, Emily. No, już ci lepiej, prawda? Dobra. <laughs> Teraz ukołyszę cię, żebyś mogła spokojnie położyć się do łóżeczka, tak? Dobrze.
<laughs> No ładnie. Delikatnie. Tak, niech sobie śpi, dzidzia mała. Dobrze, powiedzmy mamie. Dzieci ma się dobrze. <laughs> No idź w tą stronę, chodź. A może zamknijmy drzwi, żeby dzieci się nie obudziło nasze?
Dziękuję, że się zajął pan małą. Nie chcę jej zostawiać. Po prostu już nie daję rady. To, że nie ma Jeremiego. To był taki dobry chłopak. Nie rozumiem, kto mógł mu to zrobić.
Synka miała chyba.
Czy sama pani zajmuje się dzieckiem? A ojciec Jeremiego nie mieszka z panią?
Zniknął. Na drugi dzień po Jeremim.
Zniknął.
Nie wiem, co się z nim stało.
Daj coś pomóc?
Może nie mógł wytrzymać. Od tamtego czasu zajmowałam się Emily całkiem sama. Nie mogłam już dłużej.
O, samemu to ciężko tak sobie dać radę.
Rozumiem. Czy mąż rozmawiał z panią, zanim zniknął? Zostawił może jakiś list czy coś?
Pewnie nie.
Nie. Wyszedł z domu bez słowa. Zostawił tylko komórkę.
Komórkę?
Tak, w jego komodzie znalazłam telefon. Na pewno nie był jego, pierwszy raz taki widzę.
Pewnie też właśnie ten dostał taką samą paczuszkę.
Chciałam go włączyć, ale nie działa.
Ma go pani?
Tak, jest w szufladzie, w dużym pokoju. Może pan go zabrać. Na pewno panu przyda się bardziej niż mnie.
Ma pani rodzinę albo kogoś, kto mógłby pomóc?
Tak.
Ten Shelby, kurde, lewituje na tym, tak to wygląda.
Mam mamę. Nie chciałam jej o nic prosić. Nie dogadujemy się. Ale chyba nie mam wyjścia.
No nie. Przydałaby ci się pomoc.
Proszę dbać o siebie. I Emily.
Dobrze. Obiecuję.
Dobrze, chodźmy do dużego pokoju, ten potem telefon. Komodzie. O, jak śpi. Pewnie albo ten zepsuty, albo rozładowany. Wiem, że dziedziusia zostawmy, niech się śpi. A my wyjdźmy już. Możemy ruszać w dalszą drogę. Gdziekolwiek to będzie. Da sobie radę, dziecko najedzone. Jej też raczej pomogliśmy. I tam. Ciekawe, czy to już będzie ten moment, w którym właśnie przerwałam, bo coś gdzieś blisko już jestem. Potem będzie jedna wielka masakra i gdzie, co i jak. Mamy środę, 11:03. Idzie do tego garażu. Czy nie pamiętam, czy to garaż był ostatnim tym? Czy jeszcze coś po tym, ten... Chyba tak, tu już, tak mi się wydaje, że tu już... A jeszcze... <laughs> Wróć się. I tam wróćcie, proszę cię. Tak, wróć się. Tak mi się wydaje, że chyba tu jednak nie ten. Jest już parking.
Kwit parkingowy z figurki origami pochodzi z tego garażu. I co ja tu niby znajdę?
Jakąś podpowiedź.
W kółko myślę o tej studni.
On.
Sean musi być wyczerpany, ale przynajmniej żyje.
O.
Zrobię wszystko, żeby go wyciągnąć.
Tak mi się wydaje, że tu już ten... Tu już skończyłam grę właśnie przy tym garażu, więc teraz to już będzie wszystko na ślepo. Nie wiem, mam nadzieję, że jednak uda mi się jakieś to dobre zakończenie zrobić. Nie, tu raczej nic nie ma, nie da się ten przeszukać. Dobrze, chodźmy porozmawiajmy z tym mechanikiem, co tu naprawia jakiegoś vana. Grzecznie tak.
Przepraszam. Hej!
O, ha, przepraszam, nie zauważyłem pana. Pomóc w czymś?
Tu mamy taki kwit.
Jestem po... samochód.
On pewnie gdzieś będzie, albo to będzie ten, co naprawia. Nie jesteś pod samochód, nie kłam. Przyjść po co innego.
Oj, cierpliwy z pana człowiek, szefie. Samochód stoi tu już 2 lata. Co miesiąc bierzemy go na przejażdżkę i sprawdzamy opony i akumulator, tak jak pan sobie życzy.
Wow. Aha, to co, pewnie każdy...
Tędy.
Ciekawe, czy nie ten.
To będzie trzeci poziom w dół. Winda serwisowa jest na końcu garażu.
Dzięki.
No to na razie. Miłego dnia, szefie.
No, dzięki. Czy to będzie ten jakiś... Każdym razem, każdy ten co dostał, każde to samo auto, czy zawsze jakieś inne jest? Że musimy zjechać windą na sam dół. Ciekawe, które to auto <laughs> będzie, a może tam tylko jedno jest to auto i czeka na nas akurat. Aha, tam na końcu chyba, co? Tak, na końcu jest to auto. No, ładne fury tu stoją. Jakieś... Był jakiś... Nie Dodge, nie wiem, chyba coś w stylu Dodge'a. O, jaka fura tu stoi, o, ja cię kręcę. To to. Tak. Coś w aucie znajdziemy?
Jakieś coś w tych... Nie. A u góry w tym? To przy lusterku nie, tylko tu coś. Też? Tam coś jest. Jakiś taki ekran. Nie, GPS, jaki ekran. Dobrze, ale tam jeszcze ten schowek chciałabym sprawdzić. Nie, w schowku nie ma nic. No i włączymy sobie tego GPS-a.
Twój cel znajduje się 4 km stąd.
Aha, czyli musimy gdzieś pojechać.
Wyjedź z parkingu i skręć w prawo.
No dobrze. Tak nic innego nie mamy do zrobienia tu. Ręczny. I biegi.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w lewo.
No, ciekawi mnie,
Trzymaj się prawego pasa i zjedź na pierwszym zjeździe.
gdzie pojedziemy. Gdzie ten GPS nas prowadzi. To przekonamy się zaraz. Ci, co grali, to na pewno wiedzą, gdzie <laughs> kończyli, a ci, co nie, to odkryjemy razem to. Co, już na miejscu jesteśmy?
Dotarłeś do celu podróży. Czy jesteś gotowy wykazać się odwagą i uratować syna?
<laughs> Jaki GPS.
Słuchaj uważnie.
Dobre.
Wjedź na autostradę i przez 5 kilometrów jedź pod prąd. Jeśli w ciągu 5 minut nie dotrzesz do celu, przegrywasz.
Boże, pod prąd. O.
Uda mi się. Zrobię wszystko, żeby uratować syna.
Aha, to myśli jego pewnie są. Nadzieja.
Jeśli się uda, będę miał dalsze lidery do szubienicy. To mój jedyny trop. Nie ma odwrotu.
No, niestety. Próba.
Autostradą pod prąd przez 5 kilometrów. Czy zaryzykuję, żeby uratować swojego syna?
Pewnie tak, no.
Muszę to zrobić dla Shona.
Przyjmij.
Nie mam wyjścia.
No, nie mamy wyjścia.
No, niestety musimy, no. Wrong way. Nie. Nie, panie, co pan robi?
No dalej!
Aha, to jest też ten. Trzeba patrzeć. <laughs> Ładnie. <laughs> Pod prąd sobie pomyślą ludzie.
Uda mi się dalej!
Tak, udać się, udać. Wow, wow, wow. Damy radę. Damy radę, damy radę. Spokojnie. I ten.
Do celu podróży pozostały jeszcze 4 kilometry.
Wow, jeszcze 4 km, tak musimy świrować.
Szybciej! Do drogi!
Temu gościowi coś, o ten.
No dawaj!
Come on, Ethan. Uhu! Wow, wow, wow. O. Nie potrąćmy może nikogo.
Do celu podróży pozostały jeszcze 3 kilometry.
3 kilometry jeszcze, ojejku. Wow, jakieś... A, kurczaki. Damy radę, damy radę.
Do celu podróży pozostały jeszcze 2 kilometry.
Rany!
No niestety nie ma wyjścia, musimy to zrobić. Wow, pod ten.
Zjeżdżaj z drogi do kurwy nędzy, już!
<laughs> Odsuńcie się. O, policja chyba nas...
Do celu podróży pozostał jeszcze 1 kilometr.
O, będziemy mieć problem z policją. Pewnie każe nam się zatrzymać. Co ty, wariacie, robisz? Nie, nie stukaj nam w autko. To wybuchnie. Wow. Wow, jakie tutki poleciały. Ojej, oj. Będzie policja. Zaliczyliśmy w ogóle ten czas, czy... O. Tak się ma.
Cel osiągnięty.
Tak, cel osiągnięty.
Naciśnij ekran. Cel osiągnięty.
No, naciśnij ekran.
Naciśnij ekran. Cel osiągnięty. Naciśnij ekran. Cel osiągnięty. Naciśnij ekran. Cel.
Okej, ale auto nam się jara od spodu.
Twoja nagroda jest w schowku.
Dobra.
Klucz jest wewnątrz GPS-a. Twoja nagroda jest w schowku.
No przecież naciskam.
Klucz jest wewnątrz GPS-a.
No co jest?
Twoja nagroda jest w schowku.
Dobra. Myślałam, że się zwiesił.
Klucz jest wewnątrz GPS-a. Twoja nagroda.
Aha, jest klucz.
No weź ten. Ej, bo ci się auto... Spłoniemy. No. No czemu nie chcesz?
Ale boli.
Aha, bo odwrotnie. Kurde, no widzicie. Dobra wiedzieć. Dobrze, uciekajmy może szybciej. <laughs> Dramatyczna sytuacja. A, następna jakaś bateria. Odwrotnie, bo to patrzymy ten. Jezu, auto już się pali. Troszkę to tak ten, troszkę nie tak realistycznie. No, już dawno pewnie to auto wybuchło, ale... No mniejsza z tym. To jest auto ognioodporne i nie wybuchnie. Ale udało nam się. Nie, to jest jednak karta pamięci, tak mi się wydaje, bo następna wiadomość i pewnie filmik jakiś. O, jeszcze jest nasz syn. Już mamy jakieś ten literki. Odnośnie pewnie to jest adres będzie. Aha, dopiero teraz wybuchło to auto. Co musimy robić, żeby uratować syna? O, już policja jest. Siedzi na ogonie nam. Teraz naszą dziennikarką, Madison.
Co tam ciekawego i ją ciekawo. Mamy środę 15:15. A ona do tego motelu tam pojedzie. A pewnie będzie ten, przeszukiwać ten pokój tego Ethana. To by mnie wcale nie zdziwiło. Może łączmy sobie. Ale fajny motorek ma. Bardzo fajny. Do recepcji pewnie musimy iść pogadać. No nic, skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku pewnie będziemy, tak jak mówiłam, tak mi się wydaje. Zgaduję oczywiście, bo nie, już właśnie... Nie. Gdzie ty idziesz? Madison, stań ładnie. Prawdopodobnie będziemy szukać ten... Przeszukamy chyba ten pokój Ethana. Bo on się tu zatrzymał w tym hotelu. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co? Słyszymy się w następnym odcinku z Heavy Raina. Cześć!